Poduszka powietrzna, jakby ktoś się pytał. Tutaj zrobione spanie na linkach. Zwykłe gniazdko, takie niskoamperowe. Tu jest moje odkrycie. A tutaj na wysięgniku. Dobra, chwila prawdy. Sytuacja ma się następująco. Kolejny most i nie pokonał mnie. A teraz druga część filmu, czyli oprowadzamy po naszej chacie wnętrze. Zacznę od frontu, czyli część, która bardziej gadżeciarzy może interesować. Fotele mam wymienione, bo seryjne są beznadziejne i bolał mnie zawsze kręgosłup. To są fotele z Mazdy RX-7. Akumulator w Defenderze jest zamontowany tutaj pod fotelem, więc no muszę go odkręcać, ale na szczęście działają bezobsługowo, bo są tam włożone dwa akumulatory. Jest włożony Cyrix i bocznik do mierzenia napięcia, znaczy tam zużycia energii i tak dalej. To potem opowiem, co to jest, może w jakimś innym filmie. Wsiada się dość karkołomnie, bo jak widzicie, tu jest moje kolano, ja mam 1,86 m. Moje kolano jest poniżej tego progu, więc zawsze jak wsiadam z tej strony, to nie ma markizy, to łapię się tutaj za bagażnik i wciągam do środka. Teraz spróbuję jakoś inaczej. No klasyka, drzwi się nie domykają. No i dobrze. I pozycja za kierownicą jaka jest, taka jest. Po kolei. Tutaj zamontowałem półkę na gadżety. Standardowo była tutaj tapicerka, podsufitka była trochę zaatakowana przez grzyb, bo ciekł szyberdach. Więc wywaliłem tapicerkę, obiłem to folią, a potem pianką. Nie pamiętam, jak ta firma się nazywa. No nieważne. Podsufitka, a czy ta półeczka super, super, super sprzęt. Włożę tu zapasowe naklejki, okulary przeciwsłoneczne, lornetkę, no pierdoły, które są potrzebne pod ręką. Parę osób mnie się pytało o przełączniki, o te przełączniki, bo to jest coś nowego. To zrobiłem sobie sam. Całą instalację mam zrobioną na przekaźnikami, więc steruję tutaj przekaźnikami. To jest lewe boczne światło, prawe boczne światło, te mocne LEDy, które mam na bagażniku, na dachu, do przodu wsteczne światło.
To jest pompa wody, to jest nic, to jest nic, a to jest jeszcze ręczne, jak nie wierzę elektronice, to jest ręczne spięcie albo rozpięcie obydwu akumulatorów. Trochę to zmodyfikowałem. To jest na razie wersja testowa taka trochę. Guzików jest mniej. Chodzi o to, żeby to było na desce rozdzielczej. To sobie zaprojektowałem, wydrukowałem. Na razie chcę zobaczyć, jak to będzie reagowało na słońce i temperaturę. To nie jest taki zwykły plastik do druku 3D, tylko też to jest ten plastik już taki tej klasy ASA motoryzacyjnej. Dobra. Funkcję będzie spełniał to samo, co ten przełącznik, ale powoli chcę tą deskę jakby doprowadzić do stanu fabrycznego, a to, że to jest na takich klipsach, to nie jest w żaden sposób, no jak widzicie, to się w ogóle nie trzyma, znaczy w ogóle nie rusza, to jest po prostu taki klips na wcisk. Trochę wzorowany na tych klipsach brolitowych, nawet więcej niż trochę. Tu jest ambitna i bardzo czytelna deska rozdzielcza. Jedyna zmiana, którą zrobiłem, to jest zamontowanie tego Victrona tutaj. To jest taki wskaźnik, który normalnie był tutaj zegar. To jest wskaźnik, który mi pokazuje stan naładowania obydwu akumulatorów, aktualny pobór mocy przez urządzenia w samochodzie, poziom naładowania akumulatorów. Tutaj mam akurat wszystko jest chyba wyłączone teraz, więc 10 watów to 10 watów daje ten 100-watowy przy takiej pogodzie, ten 100-watowy panel słoneczny. Plus pokazuje, ile jeszcze mogę na przykład zostać czasu w terenie. Tutaj jest wajcha do zmiany biegów, to jest na każdy, to jest wajcha od załączania difflocka i reduktora. Ma 4 położenia. Położenie w prawo i do dołu to jest położenie normalne, drogowe. I potem zmieniając to, generalnie przesuwając wajchę do przodu, tutaj mam, znaczy w lewo i do góry mam reduktor i spięte obydwa mosty. Znaczy mam tą, nie pamiętam jak to się nazywa, tą międzymostową taką blokadę, nie mam blokady w mostach. Przesuwając w tą stronę włączam reduktor, ale mogę z tym jeździć po asfalcie, to jest do wyciągania łodzi, tego typu pierdół. Nie, coś pokićkałem. Moment.
Dokładnie, a tu mam reduktor jest do przodu, a w lewo i do siebie nie mam załączonego reduktora, ale mam załączony diff lock. Tutaj jest normalnie trochę inaczej to wygląda w Defenderze. To też sobie tutaj jest po prostu taki kwadratowy otwór na jakieś pierdoły. Jako że brakowało mi uchwytów na kubki, to też sobie zaprojektowałem i wydrukowałem z gniazdem zapalniczki do ładowarek. Tutaj będą przełączniki do grzania foteli, bo jednak trochę luksusu zawsze w defie się przyda. Ta wajcha to jest wajcha od klimatyzacji, czyli otwiera te klapy, które są z zewnątrz samochodu tutaj w potrzebie. Okna wszystkie cztery są na korbki. Generalnie nie ma tutaj żadnych gadżetów. Poduszka powietrzna, jakby ktoś się pytał, jest. Można to sobie zdemontować i wymienić na przykład na inny kolor. Też trochę słońce. No i w razie czego po prostu samemu walnąć się w pysk tym, bo inaczej to ono chyba by nie zadziałało. A tak naprawdę to nie ma żadnej poduszki powietrznej w Defenderze. Dobra, i to jest przód. Aha, tu jeszcze z przodu, z takich rzeczy, to tu mamy taki duży pojemnik na szpargały i wylot od Webasto. Ona jest specjalnie, tutaj były takie kratki, ja specjalnie je wyłamałem, bo parę razy one się zamknęły i Webasto wchodziło w tryb awaryjny. A tutaj jeszcze jest regulacja nawiewów. I to jest cała klimatyzacja. Plus tutaj włączone, wyłączone i niby jest jakiś tryb pośredni, ale nie zauważyłem kiedykolwiek, żeby on działał. Samochód jest teraz w takiej konfiguracji, znaczy ja go nie sprzątałem. Jesteśmy nad rzeką i wygląda tak, jak zazwyczaj wygląda, kiedy śpimy na dziko. Tutaj jest drugi rząd. Normalnie tej kanapy nie ma. I czasem jest, no zależy jakie mam potrzeby. Ona jest na parę śrub montowana. W tym roku ją chyba wywalę, bo już nie będzie zupełnie potrzebna i też mam pomysł na nową zabudowę. Dlatego też parę osób mnie się pytało, dlaczego mam tutaj zrobione spanie na linkach. Tutaj jest płyta i tutaj są te linki, a dlaczego nie mam tutaj jakiejś konstrukcji zrobionej? Z prostego powodu, no gdybym pod tą linką No tutaj dał jakiekolwiek wzmocnienia, to tracę masę miejsca, bo tutaj mam wtedy coś po środku i żadnych rzeczy większych tutaj nie schowam. Więc pomysł jest na po prostu stalowa linka na śrubie rzymskiej, zaczepiona tutaj. Trzyma się, jeździ 2 lata. Miało być na chwilę, zostało do dzisiaj. Tutaj jest Eberspracher, czyli tam Webasto. Według mnie jeden z lepszych zakupów. Tutaj wozimy. Tu jest jeden ze schowków. Tutaj jest schowana płyta do okna, taka zaślepka na rurę od Webasto. I tył, na dole tył szuflady i ta półka nad szufladą. Materac, który mamy tutaj, to jest zwykły na Allegro kupiony materac taki, nie pamiętam, czy on się nazywa turystyczny, nieturystyczny, tam chyba 6 cm grubości, 70 cm szerokości, więc idealnie połowę spania dla jednej, a czy spanie dla jednej osoby jest, ono się składa z tych trzech części, jak na zawiasach i wtedy można spokojnie sobie na nim spać. Z drugiej strony, jako że moje szkockie geny się odezwały, to miałem taką polówkę już rozwaloną ikeową, to z niej wrzuciłem po prostu materac. Nie kupowałem drugiego. Tutaj, to też było na chwilę, jest duża, głęboka półka. Tu jeździ kompresor, podnośnik, no takie rzeczy, które rzadko kiedy są potrzebne, ale jak są potrzebne, to warto, żeby były pod ręką. Ona ma głębokość 30 cm, więc spokojnie tutaj masa rzeczy się chowa. Dobra, tu jest, no tak jak mówiłem, tu jest bajzel obozowy. Tutaj w tym miejscu normalnie jeżdżą 4 skrzynki. Jedna taka szara z gratami, jakimiś zapasowymi płynami i tak dalej. Chodzi o to, że nawet jeżeli któryś z tych pojemników straci szczelność, to nie wyleje mi się to. I mieszczą się dwie te skrzynki, takie wolfboxy Frontrunnera. Ale jako że to jest pierwszy wyjazd z domu, to jeszcze, znaczy pierwszy wyjazd od paru miesięcy, to rzeczy braliśmy z domu. I jeszcze ich nie rozłożyłem po samochodzie. I one wszystkie wchodzą tutaj.
Tu jeszcze jedna taka dobra rzecz to jest ten taki, o, ten koszyk z supermarketu. No, to jest idealny, słuchajcie, do robienia zakupów i wrzucania tego do samochodu, nie, albo zabierania rzeczy z domu. Nie trzeba się bawić w to, co mam tutaj. Czyli zabieranie brudnych rzeczy do domu, potem pamiętanie o tym, żeby przynieść to do samochodu. <coughs> Zawsze czegoś tam brakuje. To jest taka szuflada na wszystko i na nic. Nośność ma tam chyba 150 kg, więc całkiem sporo. Teraz trochę inaczej bym to zrobił i zresztą mam już pomysł nowej zabudowy, która będzie o jeden poziom niższa. I tutaj jest na całą długość bagażnika schowek, tam ten stół zwijany chowam i tego typu pierdoły. Tu jeszcze blacik, jakbym chciał sobie coś pogotować albo coś, to tu na dole jest kuchenka. Można to zrobić w ten sposób. Oczywiście miało się blokować, ale się nie blokuje. Z tej strony z boku, to już trochę lepiej wygląda, są dwa takie schowki. Tu normalnie jeżdżą kurtki przeciwdeszczowe, hamaki i tego typu rzeczy. Jest też druga skrzynka, a to może jeszcze o niej, albo dobra, już teraz. Jest jeszcze druga skrzynka, w której jest schowana część elektryki. Jest tu inwerter, mniej używane rzeczy, czyli w przypadku Defendera narzędzia, których w ogóle nie używam, i 15 metrów przedłużacza do solara, gdybyśmy parkowali w cieniu, a potrzebowali doładować akumulator. Tutaj opuszczane okno jakiejś holenderskiej firmy. Fajny patent, bo można zrobić małą szparę, zostawić samochód, nikt ci się nie wbije, nie ukradnie rzeczy i tak dalej. No jest przyciemniony, co zawsze jest opłacalne, przydatne. Tutaj wiszą narzędzia, multitool i siekiera. Jeszcze były rękawiczki, ale pewnie w domu są.
Tutaj nie wiem, czy się dostanę. To może być najciekawsza rzecz dla niektórych. A i lampki choinkowe. Tu jest panel sterowania. On jest specjalnie tak zrobiony na dole, bo irytują mnie takie świecące światełka, jak śpię i tak dalej. Więc jest pod moją częścią do spania, ale sięgam tutaj ręką, jak potrzebuję, i po omacku sobie załączam, wyłączam te rzeczy. Ten blat tutaj jest zdejmowany, gdy potrzebuję rozłożyć fotel, żeby kogoś przewieźć, to po prostu wrzucam go do bagażnika. I tutaj co tu mam? Gniazdko zapalniczki, dwa gniazdka, taki quick charge i zwykłe. <coughs> Regulator od panelu słonecznego oraz o, coś tu, jakieś dziwne historie. Oraz zwykłe gniazdko, takie niskoamperowe USB. Plus na przykład jest jeszcze łącznik świateł. <clears throat> Światła we wnętrzu są trzy. Jedno to jest ta listwa LEDowa. To jest zwykła taka meblowa listwa LEDowa do zamontowania w szafkach w domu, tylko o ciepłej temperaturze światła. Tu jest moje odkrycie. To często to jest lampka na USB. Wygląda w ten sposób. Zużywa po włączeniu 1 W. 1 W. Daje całkiem przyjemne światło. Ma wbudowany włącznik, to się naciska. I przede wszystkim dwie sztuki kosztują chyba 20 zł w Ikei. Bo to jest Ikea Halvklart. Zaraz wam pokażę, bo specjalnie zachowałem nawet instrukcję. Jest jeszcze trzecia lampka, <clears throat> która podoba mi się, ją lubię po prostu. Jest lampka tutaj na wysięgniku. Tylko ona ma już swoje lata. To jest lampka Helli. Pobiera niestety 5 watów, czyli całkiem sporo w porównaniu z tamtą. Ale plus jest taki, że na przykład jak siedzimy sobie na zewnątrz, to można ją po prostu dać tutaj. A tamtą z Ikei, przez to, że ona ma przedłużacz dwumetrowy, to można spokojnie po USB wypuścić do namiotu.
Sufit jest ocieplany, boki są ocieplane, izolowane. No daje to trochę, poprawia komfort. Albo sprawia wrażenie, że poprawia komfort. I to tyle. I teraz, <clears throat> co ja bym chciał tu zmienić w najbliższym czasie? To powiem wam tak, zdradzę wam tylko, że był pomysł, żeby pozbyć się Defendera, no ale nie. Więc cała ta zabudowa, która jest tutaj, wyleci z niego. I będzie zrobiona taka zabudowa mieszkalna z lodówką. No właśnie, widzicie na przykład, że nie ma tutaj lodówki. Nie ma lodówki, bo z tyłu ona była już za wysoko, a normalnie jeździ sobie tutaj gdzieś i dostęp do niej jest taki mocno utrudniony. A co do zabudowy, no będzie zabudowa całoroczna, także można będzie usiąść w tym samochodzie, bo niestety tutaj to jest tak wysoko zrobione to spanie, przez to, że chciałem te skrzynki tutaj zmieścić, że nie ma miejsca nad głową i no, można leżeć. Więc przy brzydkiej pogodzie nawet nie ma jak usiąść i sobie coś ugotować albo cokolwiek. Bo normalnie tutaj Defender jest samochodem 9-osobowym, jest zarejestrowany na 9 osób i normalnie jak tu są fabryczne takie dwie ławeczki po każdej stronie, to one są mniej więcej na tej wysokości. I do tej wysokości też chcę tą nową zabudowę <clears throat> zrobić. Dużo rzeczy, jak tutaj zobaczycie. Nie wiem, czy to tu będzie widać. Tak, to tak robiłem. A na chwilę do testów. Zobaczmy. No i pewnie, jak sami wiecie, takie chwilówki to zostają tutaj na wieczność. Na przykład cały czas brakuje podsufitki. I mam tą oryginalną podsufitkę, ale tak nie chce mi się za nią brać i jej z tej pianki skrobać, potem wyklejać, a też szkoda mi jest pieniędzy, żeby płacić za to komuś, bo to nie są małe pieniądze. Więc na razie jeździ w ten sposób. I tyle. I to jest chyba wszystko, co jest w tym samochodzie. To fajne jest to, że on ma 2 metry, że ma 2 metry długości prawie tutaj do spania, więc możemy sobie pospać i nie podwijamy nóg. Fajne, że jest webasto, czyli jest ciepło cały czas, no i że jest wysoki jednak. Pomimo tej zabudowy to cały czas mamy mało tego miejsca, ale to miejsce jest. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało w Grenadierze. Czy będzie tak samo pakowny i tak samo będzie miał dużo miejsca.
I tyle. Jakbyście mieli jakieś pytania, to piszcie tam w komentarzach, nie komentarzach, albo na Facebooku, tam na Śladem Wierzb.